Cześć kochani, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj chciałabym nagrać Wam odcinek o nowym legowisku, które do mnie przyszło ostatnimi czasy, bo jak wiecie, Leo bardzo szybko rośnie, no już powoli wyrósł ze swojego legowiska i z tego względu ostatnimi czasy przyszło do nas nowe. Jest to legowisko marki legowiska.pl. Jest to firma produkująca między innymi legowiska, ale posiadają w swojej ofercie również inne produkty. Jednak najbardziej słyną właśnie ze zmywalnych legowisk. I takie legowisko do nas przyszło. Na samym wstępie chciałabym Was serdecznie zaprosić na stronę internetową legowiska.pl, która Wam się tutaj wyświetla, ponieważ na niej, gdy wejdziecie w zakładkę sklep firmowy, od razu przekierowuję Was do strony na Allegro i tam możecie zamówić właśnie te legowiska. A teraz co nieco opowiem Wam właśnie o tym legowisku. Leo testuje teraz legowisko zmywalne w kolorze szarym o rozmiarze 4. I to legowisko ma wymiary 67 na 55 cm. Jest ono zrobione z materiału zmywalnego. Ten materiał charakteryzuje się tym, że jest odporny na wszelkie zabrudzenia. Dzięki temu legowisko może nam służyć przez lata i oczywiście cały czas wyglądać jak nowe. Wystarczy tylko przetrzeć wilgotną szmatką legowisko i jest już czyste. Przy moim piesku jest to wielka wygoda, ponieważ Leo często eksploruje nowe miejsca i przez to brudzi się oraz brudzi szczególnie swoje łapki. Wtedy wszystko wnosi do legowiska, no i poprzednie legowisko już niezbyt ładnie wyglądało, no bo pomimo przecierania łapek dalej jednak ten brud się wnosił. No a takie legowisko wystarczy, tak jak mówię, przetrzeć i już wygląda jak nowe. Dzięki temu zaoszczędzacie też pieniądze, ponieważ wystarczy kupić jedno legowisko, a nie kupować cały czas nowych. Firma jest polska i wszystkie legowiska szyją w Polsce, więc dodatkowo możecie wspierać naszych polskich producentów. A zastosowanie właśnie takich najwyższej jakości materiałów umożliwia nam pranie tego legowiska w 30 stopniach. Ta firma działa już od 1998 roku i właśnie wtedy wypuściła swoje pierwsze legowisko, zmywalne. I od tego czasu właśnie tym najbardziej się zajmują. Legowisko to uszyte jest z najwyższej jakości materiałów, dzięki temu może nam, tak jak mówię, posłużyć przez lata. I dodatkowo nasz piesek ma ogromny komfort w użytkowaniu tego legowiska, ponieważ jest bardzo miękkie i wykonane w środku z gąbki.
Myślę, że to legowisko naprawdę jest bardzo warte uwagi, bo jak widzicie, mój Leo kocha w nim odpoczywać i pasuje do niego idealnie. Legowisko wykonane jest w całości z poliuretanowych płyt gąbkowych o grubości 3 cm, które charakteryzują się odpowiednią twardością i sprężystością. To legowisko spełni jeszcze jedną funkcję, bardzo ważną moim zdaniem, ponieważ dzięki tym właśnie oparciom odizoluje naszego zwierzaka od różnych bodźców i pozwoli odpocząć oraz go wyciszyć. Zdaniem takie legowisko z oparciami jest najlepsze, bo dzięki temu właśnie piesek czuje się, jakby był w takim swoim małym domu. Więc oczywiście jeszcze raz serdecznie zapraszam Was do zakupu właśnie takiego legowiska ze strony legowiska.pl. Wszystkie linki znajdziecie w opisie, a ja serdecznie dziękuję firmie legowiska.pl za takie piękne legowisko. No, Leonkowi naprawdę bardzo przypadło do gustu i teraz te jesienne wieczory przesiaduję tylko w tym mięciutkim legowisku. I również chciałabym Was zaprosić na Instagrama właśnie tego sklepu. Oczywiście tutaj wyświetla Wam się nazwa, jak również macie link w opisie. A niedługo na moim Instagramie znajdziecie również recenzję właśnie tego legowiska. Na Instagramie głównym, czyli Animals Guinea Pig, oraz na Instagramie Leo, My Dog Leo. I bardzo dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka. I do następnego. Pa, pa!